Centrum Języka Angielskiego Right Now powstało w Żorach z inicjatywy Rafała Żurkowskiego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Jest jedną z najstarszych szkół językowych w Polsce. Posiada dwa oddziały w Żorach oraz filie w Jastrzębiu-Zdroju i Dąbrowie Górniczej. Centrum dysponuje nowoczesnymi salami wykładowymi wyposażonymi w tablice multimedialne wraz z pełnym zapleczem metodycznym i biblioteką. Dla szkoły pracuje rokrocznie blisko pięćdziesięciu lektorów polskich o wysokich kwalifikacjach zawodowych oraz native speakerzy z krajów anglojęzycznych, takich jak Australia, Nigeria, Singapur, Malta, Kanada, Stany Zjednoczone i Wielka Brytania.
W okresie ponad osiemnastu lat naszej dotychczasowej działalności z naszych usług skorzystało ponad dwadzieścia tysięcy osób. Z naszej oferty językowej korzystają już teraz także dzieci naszych pierwszych słuchaczy. Jednocześnie większość nowych klientów pojawia się u nas z polecenia dotychczasowych uczestników naszych kursów. Cieszy nas, że jesteśmy doceniani.
Słuchaczy szkoły charakteryzuje duża rozpiętość wieku. Wielu z nich po zakończeniu kursów podejmuje studia filologiczne w kraju lub za granicą. Niektórzy z nich wracają do Right Now i podejmują pracę już jako lektorzy. Centrum wspomaga charytatywne imprezy kulturalne organizowane w Żorach, takie jak przegląd kabaretów Kanasta, Gimpel Czat w pierwszym L O, konkursy językowe w szkołach czy festiwal piosenki żeglarskiej Sari.